Powiedziałem żonie, że podzielimy się wygraną w loterii albo się rozstaniemy, a i tak dostanę połowę. Więc wygraliśmy w loto. Nie coś tak szalonego jak Mega Millions czy coś w tym stylu, ale wystarczająco, żeby spłacić całą naszą hipotekę i jeszcze coś zostało. Mówimy tu o pieniądzach, które zmieniają życie. Moja żona i ja przez lata kupowaliśmy razem losy i zawsze rozmawialiśmy o tym samym. Jeśli kiedykolwiek wygramy, oboje zredukowalibyśmy etaty do częściowych, pracowalibyśmy tylko w godzinach szkolnych i w końcu zobaczylibyśmy, jak dorastają nasze dzieci, zamiast być całkowicie wykończonymi zombie każdego wieczoru. W dniu, w którym wygraliśmy, kompletnie oszaleliśmy. Siedzieliśmy przy stole w kuchni i po prostu wpatrywaliśmy się w los, potem w siebie, a potem znowu w los. Spłaciliśmy hipotekę w ciągu tygodnia. Ta płatność wykańczała nas co miesiąc, a nagle po prostu zniknęła. Miałem wrażenie, że w końcu mogę znowu oddychać pełną piersią, po raz pierwszy od lat. Wtedy wszystko wymknęło się spod kontroli. Siedzimy pewnego wieczoru na kanapie i moja żona mówi tak. Nie mogę się doczekać, aż w końcu rzucę pracę. Śmiałem się, bo myślałem, że żartuje, ale się nie uśmiechnęła. Mówiła to śmiertelnie poważnie i przewijała zawartość telefonu, jakby już szukała miejsc na wakacje. Powiedziałem, zaczekaj, co masz na myśli mówiąc zrezygnować? Przecież rozmawialiśmy o pracy w niepełnym wymiarze godzin, pamiętasz? Spojrzała na mnie, jakbym był głupi. Dlaczego miałbym dalej pracować? Mamy teraz pieniądze. Próbowałem wytłumaczyć, że nawet bez hipoteki wciąż mamy rachunki, jedzenie, koszty utrzymania, ubezpieczenie samochodu, zajęcia dzieci, to przecież nie znika po prostu. Z moją pensją, nawet w pełnym wymiarze godzin, ledwo byśmy się utrzymali. Gdybyśmy oboje pracowali w niepełnym wymiarze godzin zgodnie z planem, bylibyśmy w dobrej sytuacji i mielibyśmy czas dla siebie. Nie chciała o tym słyszeć. Powiedziała, że to było jej przeznaczenie, czyli jej decyzja. To mnie całkowicie zaskoczyło. Was wylosowaliście. Kupowaliśmy razem losy od czasu przed naszym ślubem. Tak, technicznie rzecz biorąc, kupiła to na stacji benzynowej, ale zawsze traktowaliśmy to jako nasze. Kiedy się przeprowadziliśmy, przestaliśmy nawet kupować dwa losy, bo wydawało się to marnowaniem pieniędzy. To powinno być zadanie zespołowe. Powiedziałem, no dalej, możemy to załatwić. Może weźmiesz tu i ówdzie bezpłatny urlop, ale nie możesz po prostu zrezygnować. Eksplodowała. Zaczęła krzyczeć, że próbuje ją kontrolować, że całe życie pracowała i na to zasłużyła, że jestem złotówką. Łowca złota. Jestem jej mężem. Jesteśmy razem od prawie dziesięciu lat. Zapytałem, czy moglibyśmy zrobić przerwę w dyskusji, bo szczerze mówiąc, trochę się bałem. Nigdy wcześniej jej tak nie doświadczyłem. To było tak, jakby z dnia na dzień zmieniła się w zupełnie inną osobę. W ciągu następnych kilku dni wciąż próbowałem spokojnie o tym porozmawiać. Proponowałem kompromisy. Może pracuję trzy dni w tygodniu. Może wykorzystamy część tych dodatkowych pieniędzy, żeby mogła wziąć kilka miesięcy wolnego. Nic nie działało. Odrzuciła każdy pomysł. Wtedy pewnego ranka mówi, no cóż, i tak już nie ma to znaczenia. Składam dziś wypowiedzenie. Wtedy wpadłem w szał. Powiedziałem jej prosto w twarz, że w to się nie włączę. Jeśli nie podzielisz się zyskiem, który jest na nasze oboje imiona, rozwiodę się z tobą i tak dostanę połowę domu. Znowu zaczęła krzyczeć, nazwała mnie złotówką. Powiedziała, że zrujnuje dla niej wszystko. Po prostu stałem tam i czułem, jakby całe moje życie się rozpadało. Najgorsze jest to, że życzyłbym sobie, żebyśmy nigdy nie wygrali, gdybym wiedział, co to z nami zrobi. Wcześniej czuliśmy się dobrze.